Nad tym schronem była fabryka samochodów.
No, tu jest chyba taka cała dokumentacja. Też w jakiś sposób.
Bardzo dużo dokumentów. O, mamy tutaj całą wentylatorownię.
Fajne sprzęty, zobaczcie.
Widać, złomiarzy tutaj jeszcze nie było. O kurde, ty zobaczcie na to.
Zobaczcie, jakie fajne.
Rok 99 mamy. O.
94.
Ej, tu jest fajny korytarz. To w prawo też on prowadzi daleko jakoś. No i się zastanawiam, czy nie da się nim dojść do drugiego schronu. Dobra, siemanko widzowie, jesteśmy w pewnym schronie, o którym wam coś powiem. Albo już powiedziałem na intro. Tutaj mamy, jak widzicie, piękne drzwi od schronu i lecimy do środka. Niezatrudniony, jestem wzbroniony klucz od portierni zakładu 7400. Cokolwiek to znaczy. Co to jest? Co to jest za maszyna?
Jakiś sprzęt.
Ty, ciekawe.
O, odkryć, no.
Elektroniczne. Dziwne. Jak ktoś wie, co to jest, niech da znaka in the comments. A tak to oprócz tego to co? Jakiś wózeczek? Ty, transparenty. Na strajk?
Są łopatki do śniegu.
Ale to można wykorzystywać też jako transparenty. A to co to jest?
Można napisać.
Jakaś...
Give urbex.
To też nie mam pojęcia co to, ale śmiesznie wygląda.
To jest od prądu.
A tu jest też kibel.
To jest kibel.
Nie, tu jest.
Baniaki. Bojlery pewnie.
Piękne to.
Ej, powiem ci, że tu całkiem przyjemnie.
Bojlery w
Kupę bym tu zrobił.
A weź poświeć mi, Ahmedzie, ja zrobię pięknie.
Proszę ja ciebie.
Jakieś mebelki tutaj mamy. I dokumenty porozwalane. Zobaczymy jakieś roczniki. 2004. Jakieś szmery, bajery.
Nie wiem, czy ja...
O, kibel koedukacyjny damsko-męski. Dzień dobry, dzień dobry. O kurde. Ej, w tym kiblu to jest srogo. O kurna. Mroczny kibel. Martyna, musisz zrobić zdjęcia w tym kiblu. Jest bardzo mroczny kibel. Podoba mi się.
Kamerzyści, zobaczcie, jakie fajne. DU.
Daewo FSO. Ale rok 99 mamy.
Zobacz. Czy jakaś gazetka jest jakaś ten?
Z gołymi babami?
Pokajam. Korba.
94?
Marynarskie. O.
94. Miałem aż cały miesiąc, jak ta gazetka wychodziła.
Kurna. A mnie na świecie nie było jeszcze, ty.
A robiłem w tym.
Mnie jeszcze w planach nie było.
A ja robiłem w pieluchy.
Chyba, czekajcie, wrzesień? No nie, jeszcze mnie nie było.
Szafa pancerna? Ktoś się próbował włamać.
Pewnie.
O, tu mamy fajny tunelik.
O!
A tu patrz, zobacz, co tu masz.
Ej, tam, tu jest fajny korytarz.
Tu masz takie klisze. Klisze różnego typu, takie całe te. Zobacz. Spowodowane
Co tam jest?
Co tu jest napisane?
straty spowodowane.
Straty spowodowane produkcją wadliwych części.
No, można sobie tutaj
Fajne.
Fajne, fajne.
postawić.
Ale do czego? Do jakiegoś rzutnika, czy co?
No takie klisze.
Ale po co to komu?
Nie wiem. I don't know.
I tutaj jest fajny tunel techniczny. Ja się zastanawiam, czy nie da się nim dojść do drugiego schronu.
Możemy próbować.
Bo ogólnie, drodzy widzowie, tutaj są dwa schrony, podobno oddzielne. O, tu jest... No nie, to tylko pudełko. Myślałem, że jakiś dokument. Co tu mamy? O, mamy tutaj całą wentylatorownię z filtrami. Widać, złomiarzy tutaj jeszcze nie było, nie wynieśli. To tak ledwo stoi. Że to może dupnąć. Ja bym to może poprawił. Chociaż to ciężko jest poprawić, powiem wam. Nie będę tego jednak ruszał. To jakieś zlecenie zakupu. Raczej nic ciekawego. Oczywiście stare, stare skrzynie elektryczne starego typu. To jest zamknięte z jakiegoś powodu. Partia numer 9. SE wody, słonej wody, filtr. Coś tam wody. A tutaj taki widzę prawie pusty składzik. Jakieś pudełko. Czy pudełko, jakaś obudowa od czegoś elektrycznego. Tutaj nic więcej ciekawego. Nieduży schron, ale mamy jeszcze drugi, tak więc pójdziemy może tym korytarzem technicznym.
To fajne. Fajny sprzęt.
Co?
Fajne sprzęty, zobacz. Wygląda jak takie jak duża część od tych masek przeciwgazowych, co była tylko taka większa wersja.
No. Większa wersja. Ja bym przeszedł się tym tunelem technicznym. Zobaczymy, gdzie on doprowadzi. Bo tak, to już finito na ten schron, jeśli o to chodzi. Jeśli chodzi o ten schron. Jak tam?
Dobrze, dobrze.
Jakiś stary psiukacz? To w prawo też on prowadzi daleko jakoś. No. Cholera, ale schron ten drugi znajduje się gdzieś w tamtym kierunku. To zobaczymy, czy możemy do niego dojść. W ogóle to jest dobre wyciszenie, to echa już nie ma. Można by tu kawałki nagrywać rapowe.
Jak mi się studio skończy, to tutaj będę przyjeżdżał nagrywać. Jeszcze raz, Aniu?
Że tam bardzo jest podmokle, jak się idzie do końca i widać takie prześwity światła, jakby się wychodziło stamtąd, ale nie szłam tam już, bo było błocko straszne.
Tak? Aha. No my to właśnie ubrani jesteśmy bardziej na kościołowo, bo tutaj po drodze na te schody różne firmy sobie pracują. To nie chcieliśmy wyglądać na typowych urbeksiarzy. To też jakieś sprzęty do wentylacyjno, czy jakieś tam wentylacyjno-cieplarniano. A tu jest ogrzewanie właśnie. Ogrzewanie CO.
Słabo grzeją, bo coś mi zimno.
To jest ogrzewanie gazowe. Tutaj ktoś nie wiem co zrobił, ale jest tutaj żółty płyn w tym kubeczku. Nie będę go testował. Zasilanie stołówka. Zasilanie stołówka. Tutaj gazociągi jakieś tego typu czy coś. Węzeł cieplny, no właśnie. To właśnie to było. Węzeł cieplny. Oczywiście my jesteśmy upoważnieni. Jeszcze jak? Bo tam mówicie, że nie bardzo. Tam nie ma jakiegoś pomieszczenia ciekawego po drodze? Po lewo?
Nie, jest wyjście jakieś, nie wiem gdzie, bo podmokle, ale tam nie szłam jeszcze do końca.
No my też nie
To idziemy.
Dobra.
byliśmy jeszcze w drugiej stronie.
To do tego drugiego schronu pójdziemy po Bożemu. Tak jak przyszliśmy. Czyli teraz minęliśmy ten schron, w którym byliśmy na początku. Idziemy bardziej w przeciwnym kierunku. Fajny, fajny klimacik. Mi się podobają takie podziemne, zardzewiałe tematy. Przypomina mi się tunel trochę podziemny z... No nie powiem, gdzie on był, ale jest na kanale film, macie odnośnik na górze, jak nie zapomnę wstawić. Tylko tamten tunel był ciasny jak skurczesyn, ale no i nie było aż tyle elementów hydraulicznych. Tutaj znacznie się przyjemniej idzie. Ale tamto bym chciał kiedyś wrócić, gdzie byliśmy przy tej kotłowni wojskowej. Bo jestem ciekaw, gdzie moglibyśmy tam dojść i jak długo.
No nie, bym powiedział, że koniec.
A tam za tym?
Tu już nic nie ma, tu są rury.
A, okej, a w lewo?
No tu masz też rury.
Też nic nie ma. No dobra.
Czyli jakby koniec wycieczki, moi drodzy.
Możemy jeszcze zobaczyć, co jest po drugiej stronie, ale...
Drabinka jakaś jest.
Nie, chyba nie.
Jest tam drabinka, ale gdzie ona prowadzi?
A może i jest? Próbujesz się przycisnąć?
Tak. Jest taki właz, ale to na zewnątrz się wychodzi. I tam jest korytarz, dalej z rurami, ale to nic tam
Uważam, że ten schron ogólnie jest bez szału. Jak takie
Chodź, bo się
Ale zobaczymy jeszcze drugi, nie?
1 na 10.
Ja bym dał tak 2 na zachętę. Bo przynajmniej było trochę tam Daewo, ta tabliczka, coś tam.
No wiesz co, w porównaniu z tym, co widzieliśmy, to 1.
Tak, w porównaniu z tym, co wyświetla się widzowie w odnośniku, najlepszy schron świata, <laughs> po prostu.
To był ten zimowy, nie?
Z tym z kakaskami.
Nie wiem, się udał ten z kwidzeniakami schron, ten w lesie, co był taki
A, to też fajny, no. Też fajny był. No ale zobaczymy ten drugi jeszcze, może będzie lepszy. Okej, szanowni telewidzowie, znaleźliśmy schody, to chyba te, co trzeba. Tylko tutaj szyba leży rozbita. Trzeba ją elegancko ominąć. Te drzwi po prawo. Nic ciekawego, a tutaj? Ups. Tu jest większy metraż. Coś tu w środku jest.
dziwny telefon.
To nie mają tego na wybór w ogóle nie mają. Tylko do odbierania, czy co?
Mhm. Wewnętrzny.
Ciekawe.
Halo, halo, kobieta ci walą.
Ciekawe. Tarcze ścierne.
Ten jest większy.
I to mnie się podoba, że większy. Ciekawe, co to jest? Co to jest, sól? Czy coś innego?
Co to?
Kto to spróbuje?
Sól?
Czy chyba sól, nie?
Co jest sól? No, no.
Tak wygląda.
Tak, techniczna, chemiczna czy coś.
Taka drogowa.
Jest tak, że...
Fu, jaka słona.
Dobre?
Dobra.
Sól słona? Myślałem, że sól słodka jest.
To może można solnik z tego ugotować.
To jakiś regał był.
Tu kibel. To jest, proszę ja ciebie, toaleta.
W pięknym PRL-owskim kolorze.
O! Ej, patrzcie na to!
Zara. Ja mam tu kibel, kobieto. Nic ciekawszego tu nie ma. Hehe. Nie no. Mam nadzieję, że jest. Co tam masz? O kurna.
No, tu jest, proszę ciebie, ostateczna kontrola jakości nadwozia i chyba taka cała dokumentacja, ale wiecie co, moim zdaniem to kurde, takie rzeczy to oni powinni uratować stąd, bo to też w jakiś sposób jest kawałek historii związany z naszymi samochodami polskiej.
Bardzo dużo dokumentów. No. No właśnie, drodzy widzowie, bo nie wiem, czy wam powiedziałem w intro, jeszcze nie wiem, jak to zmontuję, ale to były schrony nad fabryką samochodów starą, szanowni państwo.
Nad?
Znaczy pod. <laughs> Nad tym schronem była fabryka samochodów. Jak widać, ten schron był wykorzystywany w tym miejscu jako magazyn dokumentów.
To już jest ciekawiej.
No, ale 2008, nie takie stare. Ale czekaj, a takiego to jest w ogóle pojazdu? Jest napisane? Kontra kontroli nadwozia spawanego. Potwierdzenie poprawności montażu.
Nie wiadomo jakiego pojazdu. Czy to takie ogólne były może? No pewnie jakiś Daewoo.
Ten większy deł.
2011 wyjechał ostatni Chevrolet stąd. Wiecie?
Którym? 11?
Tak.
Aha.
Czyli nie tak dawno.
Trochę już dawno, tylko dla nas niedawno, tak się wydaje.
Ostatni duży Fiat zjechał z taśm montażowych w 91. No ale potem jeszcze robili pewnie te zagraniczne tutaj, nie? Samochody.
No, Chevrolet. No, ale sporo tu dokumentów jest. Sporaśno. Ale wszystko to w większości to widzę właśnie takie...
O, to jest to samo, to samo.
No właśnie.
Wymiany brak.
Tutaj też.
Te same rzeczy.
No trudno.
Sztuk miliard.
Tak to jest na tym świecie.
Coś się otwiera, coś się zamyka. O, tu był właśnie Wydział Kontroli Jakości Procesu Spawania.
Czy można się było naspawać i sprawdzali jakość.
Archiwum X. <laughs>
Tu jest wiadro do żygania.
Mi się akurat nie chce.
Albo do robienia sałatki.
Niestety mi się nie chce żygać. Raporty pisma. Kolejne raporty and pisma. Ale plik
Karty braków nie wiem czemu.
demontowanych coś tam.
Grudzień 90.
Demontowanych część pierwsza, grudzień 99.
Miałam wtedy bardzo dużo.
<laughs> Kolejne papiery. Ale podobne wszystko widzę tutaj jest. Tak jak w tamtym archiwum. FSO.
O, który rok?
Nie wiem. Fuckt.
11.
Fucket.
No to by się zgadzało. Nie chcę widzieć męża, Natasza Urbańska. Ciekawe, dlaczego artystka zabroniła mężowi oglądać na żywo jej występ.
Ciekawe. Dla mnie co innego jest ciekawe.
Co?
Czy pod tym napisem coś jest? Czy coś było?
Pewnie Bober.
<laughs> Ciekawego. <laughs> Bober z Sarnu.
Bober.
Lanos. Lanos, o przepraszam, świecę Hubertowi.
O, Lamus.
Lamus?
2006.
Rejestr braków ostatecznych, piździernik.
Lampa.
Ogranicznik drzwi, uszczelka szyby, szyba przód.
O, tak to wygląda. Łukasz, ładnie zaprezentowałeś, dziękuję.
Następnym razem go porwiemy, nie?
O kurde, ty zobaczcie na to.
I twoja...
Tak się składuje dokumenty, a nie wiem, w jakichś regałach.
RODO. To się nazywa RODO.
Nie, wiesz co? Z tym RODO to jest tak, że ono chyba wstecz nie działa po prostu.
Nie działa?
No chyba nie.
RODO nie tyczy osób zmarłych, a tutaj z tego mogą żyć jeszcze.
Prawo nie działa wstecz, no.
Ale...
No ale na pewno są jakieś dane, nie?
No tak, no.
Nie wiem dokładnie jak to jest, ale chyba to na pewno było przed
Zmarłych nie tyczy, ale...
O, wiecie co, ja zrobię sobie zdjęcie, bo w sumie nie robiłam długo zdjęć.
istnieniem RODO. Zobacz, jeszcze coś tutaj ciekawego się znajduje. Potężna pajęczyna i wentylatorownia, która też wygląda całkiem fajnie. Tylko muszę ominąć tą pajęczynę. O kurde, jaki zombie pająk. Muszę powiedzieć Ani, bo ona jest fanką zombie pająków. Ty, tam jest wyjście. A, tam są zamknięte drzwi.
Nie będę próbował ich otworzyć, bo może gdzieś prowadzą na przypał. Tak więc ja nie chcę. O, to się kręci nawet. Tylko że to jest jakby... Sama rączka się kręci. O, może zrobić Ani zdjęcie.
Dokręcenie wahaczy przednich
Jaki koszt?
M098. To chyba nie jest koszt, tylko...
<laughs> Chyba nie.
Chyba nie.
N to jest jaka liczba?
A tu masz nawet śrubki do wahaczy, zobacz. Jak?
Dobra, dosyć tej popisówy.
No nie wiem, ja bym się wahał, od czego to jest.
No i tam nie psuj nastroju.
Może od wahaczy.
Teraz zostawię tu moje odciski butów i...
Znajdą się.
Dokładnie. A nie znasz zasady urbexowej? A nie, w sumie nie, to w zasadzie urbexowej, że zostawia się tylko odciski ślub, stóp.
No właśnie, to mogę.
To możesz, to możesz.
Ale nie na dokumentacji.
No ale to tam...
A gdzie jest napisane, tak?
W Księdze ulicy, rozdział 4.
Księga ulicy mówi jasno.
Jasno. Kto zostawia odciski stóp, ten dostanie w dziób.
Księga ulicy mówi jasno. Może wdupieć.
Jest w tym schronie bardzo ciasno.
No.
Druga strona schrona nam została.
Zwiedzimy, co tam mamy.
Obstawiajcie widzowie w komentarzu, czy myślicie, że będzie tam lepiej, czy gorzej, czy tak samo. Ewentualnie możecie napisać w komentarzu, co jedliście dzisiaj na śniadanie. Tam byliśmy. Tu mamy jakieś tablice. Nieaktualne. Tablica drzwi przednie lewe. Greka tu nie było. Chodziło o tego Greka?
Chyba tak. Odkryć na nowo.
O nie.
O nie.
Jak tam byku szaberek? A jak tam byku wandalizm? Czyli pisanie na drzwiach. I co? Kolejna wentylatorownia.
Ciekawe, czy to nie ma jakiegoś escape roomu w ogóle. Gdzieś escape roomu.
Fajne sznurki z pajęczyny zrobione, zobaczcie. To zajebiste. Można sobie buty z tym zawiązać.
Co to jest napisane na tych drzwiach? Że wąskie napięcie.
Parasol?
Jakieś napięcie.
Jakaś płachta, nie wiem na co. Napięcie?
Wygląda jak krzyż Jezusa.
Proszę na chwilę latarę.
Masz lampeczkę.
O, tu fajne, tu jest przepływomierz z podziałką.
Coś tam jest?
Nie wiem, idę sprawdzić, czekaj.
To idź sprawdź.
Ej, Martini, masz na fotkę fajne, zobacz.
Przepływomierz?
No, patrz, tu masz tą podziałeczkę zajebistą.
Samochodowy? To od filtra pewnie. O, jeszcze woda.
Idzie się przez korytarzyk, który jest zagracony, a na końcu ściany widać jakby takie schodki. Nie, nie schodki, tylko taką drabinkę do góry. Ale tam nie szłam. Iść zobaczyć?
To ja mogę iść zobaczyć.
A, masz kamerę, no to idź zobacz, czy w ogóle warto.
Dobra.
I nam powiesz, jak będzie warto, pójdziemy my.
No.
Dobra, stestujmy to, co Ania mówiła. Jestem bardzo ciekaw, w jaki sposób.
A, tam jest wyjście na zewnątrz. A to sobie możemy... Nie, nie możemy sobie zerknąć. Bo tu się drabinka kończy. No i to nie będziemy się tam wychylać, bo to nie ma sensu. Czyli tak zwany grzybek. Zwyczajny. Nie, tam jest grzybek tylko.
Grzebek?
No, grzybek na zewnątrz. No i dobra, tak jak widzicie, to co widzicie, schron był jaki jest, jaki jest schron, każdy widzi, w sumie 2.
2 na 10.
2 na 10, no dla mnie 3, ja jestem mniej krytyczny.
Daję 2,8.
2,5.
2,8.
Wy napiszcie widzowie, jak wam się to podobało, od 1 do 10. Ogólnie jak wam się podobał film i widzimy się w następnym odcinku. Do widzenia.